Przygotuj się na rewolucję w branży kosmetologicznej dzięki najnowszej dostępnej technologii. Przedstawiamy Zemits Quidion, najnowszą generację laserów do trwałego usuwania owłosienia. Z imponującą mocą 1200 W i zaawansowanym interfejsem SMART, ten laser to prawdziwa innowacja. Pożegnajmy stare, niewiarygodnie oraz nieskuteczne metody usuwania owłosienia i przywitajmy maksymalną prędkość, efektywność i bezpieczeństwo. Zemits Quidion wyposażony jest w zaawansowany system chłodzenia, który zapewnia komfort i bezpieczeństwo pacjentów podczas procedur. Dostosowywalne parametry pozwalają indywidualnie dobrać każdą procedurę do potrzeb Twojego klienta. Z przyjemnością prezentujemy naszą najnowszą innowację – technologię inteligentnego ekranu. Dzięki zaledwie dwóm prostym kliknięciom możesz łatwo dostosować niezbędne parametry. To podobne do korzystania z ulubionej aplikacji na smartfonie. Nasze urządzenie jest wyposażone w zaawansowany system operacyjny, który zawiera wiele szablonów protokołów zabiegów, co sprawia, że korzystanie z niego jest łatwe i intuicyjne. Witaj w nowym świecie postrzegania technologii laserów diodowych. Starannie zaprojektowana z myślą o optymalnym zrównoważeniu, głowica Quidion jest wyposażona w intuicyjny moduł interfejsu, który umożliwia szybkie i łatwe dostosowanie parametrów. Ta laserowa głowica ma także ergonomiczny design, który zapewnia komfortową pracę i maksymalną precyzję podczas przeprowadzania zabiegów. Dzięki plamce zabiegowej o rozmiarze 13 na 23 mm, nasze urządzenie to idealny wybór do zapewnienia najbardziej efektywnego leczenia w wybranej strefie. Nie gódź się na mniej, wybierz Quidion, by osiągnąć najlepsze wyniki. Optymalna długość fali do usuwania owłosienia. Prezentujemy naszą rewolucyjną technologię laserową, która działa dzięki długości fali 808 nanometrów, zapewniając precyzyjne usuwanie owłosienia, bezpieczna i skuteczna. Nasz system skraca liczbę sesji i gwarantuje optymalne rezultaty. Zemits Quidion to inwestycja w przyszłość Twojego biznesu. Jego wyjątkowe możliwości oraz zaawansowane funkcje odróżnią Twój biznes od konkurencji i przyciągają nowych klientów. Dzięki wyjątkowej wydajności i konkurencyjnej cenie, Quidion oferuje szybki zwrot inwestycji w porównaniu do innych droższych marek laserów. Inteligentny, mocny, bezbolesny. Quidion to inteligentny wybór dla Twojego biznesu.